Bo potem z tyłu, to mam sraczkę, no.
No. Uhu.
Jak?
Jak ci to? Jak się trzeba do Grzesia?
No, mam chyba z pięć spodni obsranych. Wiesz, bo myślisz, myślisz, że puścić bąka, a tu cyk.
Tak.
Kupa, oj, poszło.
A dziewczyna mówi, co ty masz? Ja mówię, a ja wiem.
Powiedziałem.
No nie wiem, czy nie mam. O. Zobacz, nie?
Jest.
Jest kupa.
Kurwa, to miałem iść na piwo albo do domu.
O chuj tam. To już pan sobie piwo kupi, no.
Już pójdzie wam po piwo.
No nie, nie widać tak?
Nie, nie no, nie, wi nie widać.
No widać, kurwa. Widać?
Troszkę, troszkę, minimalnie.
Troszeczkę. Mały kleksik.
Jak ja mam chodzić, tak?
Nie no, normalnie.
No to pojedźcie, no pewnie gdzieś tam siedzi, no.
A to pierdolę masę. Pójdę sobie pójdę do domu i dopiero się wyspę.
Miej wyjebane, a będzie ci dane.
To ma.
Niech tam dalej nie, nie siurnie.